Gdańsk, lato dwa tysiące dziesiątego roku. Dziewiętnastoletnia Iwona Wieczorek wychodzi z popularnego klubu w Sopocie i rusza samotnie w kierunku domu. Kamery monitoringu rejestrują jej ostatnie kroki o godzinie czwartej dwanaście przy wejściu na plażę numer sześćdziesiąt trzy w Jelitkowie. I od tego momentu ślad po Iwonie Wieczorek znika. Niewyjaśniona zagadka, która od piętnastu lat fascynuje Polskę. Kto wie, co stało się tamtej nocy z szesnastego na siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. To jedno z najbardziej tajemniczych zaginięć w historii polskiej kryminalistyki. Mimo upływu lat, zaangażowania najlepszych śledczych, śledczych z archiwum X, prywatnych detektywów i dziennikarzy, sprawa pozostaje nierozwiązana. Dzisiaj przyjrzymy się dwóm kluczowym postaciom w tej sprawie, Patrykowi G. i Pawłowi P., których role i zachowania nadal budzą najwięcej pytań. Osoby, których zeznania są pełne sprzeczności, nieścisłości i których działania po zaginięciu Iwony wzbudzają podejrzenia śledczych do dziś. Zanim zagłębimy się w wątki śledztwa, poznajmy bliżej samą Iwonę Wieczorek. Kim była dziewczyna, której zaginięcie wstrząsnęło całą Polską? Iwona Joanna Wieczorek urodziła się ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Gdańsku. Miała sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu, piwne oczy i blond włosy. W momencie zaginięcia miała dziewiętnaście lat. Niedługo wcześniej zdała maturę i planowała rozpocząć studia na Akademii Morskiej w Gdyni od października dwa tysiące dziesiątego roku. Z relacji znajomych wyłania się obraz dziewczyny o silnym charakterze, zdecydowanej, która wiedziała, czego chce od życia. Była towarzyska, lubiana, choć podobno potrafiła być również uparta i nieustępliwa. Iwona wychowywana była głównie przez matkę, Iwonę Kindę Wieczorek, która po rozwodzie z biologicznym ojcem dziewczyny związała się z Piotrem Kindą. Ojczym miał bardzo dobry kontakt z Iwoną, która traktowała go jak ojca. Relacja Iwony z matką była wyjątkowo bliska. Jak opisywali ją znajomi rodziny, bardziej przypominała relację siostrzaną niż rodzicielską. Iwona zwierzała się matce ze wszystkiego, również z problemów sercowych. Przed Iwoną, jak sama mówiła, były najdłuższe wakacje w życiu. Chciała ten czas poświęcić na odpoczynek i zabawę, zanim rozpocznie studia. Latem dwa tysiące dziesiątego roku planowała wyjazd do Hiszpanii.
Przyjrzyjmy się dokładnie wydarzeniom z nocy, kiedy ślad po Iwonie Wieczorek zaginął. Jest piątek, szesnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Iwona Wieczorek jest podekscytowana zbliżającą się imprezą. Razem z przyjaciółką Adrią planuje wybrać się do klubu Dream Club w Sopocie na zaproszenie trójki kolegów Pawła P., Marka i Adriana. Wcześniej tego dnia Iwona wstaje wyjątkowo wcześnie, aby odwiedzić salon kosmetyczny swojej matki. Wieczorem grupa spotyka się najpierw na działce babci Pawła P. przy ulicy Reja w Sopocie, gdzie wszyscy spożywają alkohol. Stamtąd udają się do Dream Clubu w Krzywym Domku. W trakcie imprezy dochodzi do kłótni. Co ciekawe, żaden z uczestników zabawy nie potrafi dziś jednoznacznie wyjaśnić, o co dokładnie poszło. To jeden z wielu elementów, który budzi podejrzenia śledczych. Około godziny trzeciej nad ranem Iwona opuszcza klub i postanawia samodzielnie wrócić do domu. Jej trasa to około sześciu kilometrów, z Sopotu do mieszkania na osiedlu Jelitkowski Dwór w Gdańsku. Pokonuje ją pieszo. Z analizy bilingów telefonicznych wiemy, że w drodze powrotnej Iwona wielokrotnie kontaktuje się ze swoimi znajomymi. Szczególnie istotny jest fakt, że wykonuje kilkanaście połączeń do Pawła P. Około godziny trzeciej siedem kamery monitoringu rejestrują ją skręcającą na nadmorską promenadę. O godzinie trzeciej trzydzieści trzy Adria otrzymuje od Iwony S M S o treści „O gówno mnie zaczepiają”. Zaraz po tym dziewczyny rozmawiają przez telefon. O trzeciej czterdzieści dziewięć telefon Iwony rozładowuje się. O czwartej dwanaście kamery przy wejściu na plażę numer sześćdziesiąt trzy w Gdańsku Jelitkowie rejestrują Iwonę po raz ostatni. Do domu zostaje jej około dwudziestu minut drogi pieszo. Nigdy tam nie dociera. Kim jest Patryk G? To jeden z najbardziej tajemniczych wątków w całej sprawie. Były chłopak Iwony Wieczorek, który miał być również jej dalekim kuzynem. Ich związek budził kontrowersje w rodzinie właśnie ze względu na pokrewieństwo. Według relacji matki Iwony, młodzi poznali się na dyskotece, nie mając pojęcia o swoim pokrewieństwie. Kiedy Iwona przyprowadziła chłopaka do domu, jej matka rozpoznała w nim syna swojej kuzynki. Mimo początkowych protestów rodziny, związek został zaakceptowany. Patryk G. i Iwona rozstali się około dwa miesiące przed jej zaginięciem. Jednak jak twierdzi matka Iwony w rozmowie z dziennikarzem śledczym Januszem Szostakiem, ich związek był raczej zawieszony niż zakończony. Według analityka Komendy Głównej Policji, Marka Siewerta, para nadal była o siebie zazdrosna i wzajemnie im na sobie zależało.
To bardzo istotny element w naszej układance, splot takich silnych emocji, jak zazdrość, poczucie odrzucenia, niedokończone sprawy między byłymi partnerami, to często prowadzi do dramatycznych zdarzeń. Kluczowe jest to, co Patryk robił w noc zaginięcia Iwony. Według zeznań, feralnej nocy przebywał w klubie Banana Beach w Jelitkowie, czyli niedaleko trasy, którą wracała Iwona. Co ciekawe, podczas imprezy w Dream Clubie Iwona miała otrzymać es em es a od koleżanki z informacją, że Patryk bawi się w innym klubie z jakimiś dziewczynami. To właśnie mogło być przyczyną jej zdenerwowania i kłótni z przyjaciółmi. Istnieją przesłanki, że Iwona mogła mieć nadzieję, że w drodze powrotnej spotka Patryka. Jeśli faktycznie się spotkali, to byłby to ostatni znany kontakt zaginionej z kimkolwiek. W trakcie śledztwa Patryk był przesłuchiwany wielokrotnie. Za każdym razem przedstawiał nieco inną wersję wydarzeń, co budziło wątpliwości śledczych. Podczas pierwszego przesłuchania dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dziesiątego roku, tydzień po zaginięciu Iwony, Patryk zeznał, że w noc zaginięcia przebywał z kolegami na deptaku w okolicach swojego osiedla do około godziny drugiej w nocy, po czym wrócił do domu. Jednak podczas przesłuchania w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku stwierdził, że około pierwszej wszyscy razem poszli do domu i że nie wychodził już tamtej nocy. Kiedy śledczy konfrontowali go z faktem, że jego telefon logował się o godzinie drugiej przy ulicy Parkowej w Sopocie, odpowiedział, że wiedział, że takie pytanie zostanie zadane, ale nie potrafił tego wyjaśnić. Na późniejszych przesłuchaniach przyznał, że wcześniejsze zeznania były nieprawdziwe i że faktycznie był w klubie Banana Beach, ale nie kojarzy tego z datą siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Śledczy dopytywali również, co Patryk robił o godzinie drugiej pięćdziesiąt cztery w okolicy ulicy Obrońców Wybrzeża, o trzeciej dwadzieścia siedem przy ulicy Brzozowej oraz o trzeciej trzydzieści jeden ponownie przy Obrońców Wybrzeża, bo w tych miejscach logował się jego telefon. Na większość pytań Patryk odpowiadał, że nie pamięta. Częste zmiany zeznań, zwłaszcza dotyczące kluczowych momentów, to klasyczna czerwona flaga w śledztwach. To może wskazywać, że osoba ma coś do ukrycia. Co więcej, tydzień przed zaginięciem Iwony doszło do zastanawiającego zdarzenia. Około piątej rano Iwona zadzwoniła do Patryka i skarżyła się, że została pobita przez jego kolegów, gdy wracała z imprezy do domu. Ta sytuacja nigdy nie została w pełni wyjaśniona.
Zachowanie Patryka po zaginięciu Iwony również budzi wątpliwości. Przez pierwsze kilka dni nie angażował się w jej poszukiwania. Dopiero po dwóch dniach od zaginięcia zgłosił się do matki dziewczyny. Jak stwierdził były dyrektor biura kryminalnego K G P, inspektor Marek Dyjasz, podczas przesłuchania Patryka było widać, że coś ukrywa. Z kolei Marek Siewert z K G P, który analizował zeznania Patryka, doszedł do jednoznacznego wniosku, że nie mówi on całej prawdy na temat tego, co robił tej nocy. Przejdźmy teraz do drugiej kluczowej postaci w tej sprawie, Pawła P., kolegi Iwony, z którym bawiła się w Dream Clubie feralnej nocy. Paweł P. był jedną z ostatnich osób, które widziały Iwonę Wieczorek. To właśnie na jego zaproszenie Iwona wraz z przyjaciółką Adrią przyszła tego wieczoru na imprezę. Najpierw wszyscy spotykali się na działce jego babci przy ulicy Reja w Sopocie, by później bawić się w klubie. Z analizy bilingów telefonicznych wynika, że wracając do domu, Iwona kilkanaście razy próbowała skontaktować się z Pawłem P. Nie wiadomo dokładnie, o czym rozmawiali, bo zeznania Pawła P. w tej kwestii są mało precyzyjne. Twierdził jedynie, że niepokoił się, czy Iwona doszła do domu. To zastanawiające, że Iwona tak intensywnie próbowała skontaktować się właśnie z Pawłem, mimo że wcześniej się pokłócili. To sugeruje, że albo potrzebowała jakiejś konkretnej informacji od niego, albo być może czuła się zagrożona. Skomplikowane relacje Iwony z Pawłem pozostają enigmatyczne. Jak zeznał później sam Paweł, ich relacja była luźna, choć pozostawali bliskimi znajomymi. To, co działo się po zaginięciu Iwony, rzuca jednak nowe światło na rolę Pawła w całej sprawie. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po dwunastu latach od zaginięcia Iwony, Paweł P. został zatrzymany przez policję. Prokurator postawił mu szereg zarzutów. Zarzuty dotyczyły utrudniania postępowania karnego poprzez usuwanie śladów i dowodów, zacieranie śladów przestępstwa, a także podawania nieprawdziwych informacji w sprawie dotyczącej Iwony Wieczorek. To bardzo poważne oskarżenia. Jak ustalili śledczy, Paweł P. krótko po zaginięciu Iwony wszedł do jej mieszkania za pomocą kluczy pozostawionych na balkonie. Tam korzystał z jej komputera, modyfikował i usuwał pliki. Co więcej, podszywał się pod jej matkę, wysyłając wiadomości przez komunikator gadu-gadu, w których sugerował, że Iwona przebywa w domu publicznym za granicą.
Prokuratura zarzuciła mu również działania zmierzające do wyłączenia ze śledztwa niektórych policjantów z Sopotu przez rozpowszechnianie nieprawdziwych informacji. Paweł miał twierdzić, że jeden z funkcjonariuszy powiedział: za tę sprawę to on wyremontuje sobie samochód. Zatrzymanie Pawła P. w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wywołało sensację w mediach. Wraz z nim zatrzymano również jego partnerkę, Joannę S. Obojgu postawiono zarzuty dotyczące przestępstw narkotykowych. Wobec Pawła P. zastosowano środki zapobiegawcze w postaci dozoru policji, zakazu opuszczania kraju oraz poręczenia majątkowego w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Co ciekawe, według ustaleń mediów, Paweł P. miał problemy finansowe. Jego długi miały sięgać trzysta tysięcy złotych, co utrudniało mu wpłacenie wyznaczonego poręczenia. Joanna S., partnerka Pawła P., również jest postacią budzącą zainteresowanie śledczych. Według doniesień medialnych, przed związaniem się z Pawłem P., kobieta miała być w związku z trójmiejskim gangsterem Arturem W., który miał brać udział w śmiertelnym pobiciu Daniela Z., pseudonim Zachar. Co ciekawe, Artur W. został znaleziony martwy w swoim domu w Gdańsku trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, co dodatkowo komplikuje całą sprawę. To potencjalnie ważny trop w całej sprawie. Możliwe powiązania z trójmiejskim półświatkiem mogłyby wyjaśnić, dlaczego przez tyle lat otoczenie Iwony Wieczorek wydaje się być związane swoistą zmową milczenia. W sprawie zaginięcia Iwony Wieczorek pojawia się jeszcze jedna intrygująca postać, tak zwany mężczyzna z ręcznikiem, widoczny na nagraniu z monitoringu przy wejściu na plażę numer sześćdziesiąt trzy, idący za Iwoną. Przez dwanaście lat tożsamość tego mężczyzny pozostawała nieznana. Dopiero w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po upublicznieniu przez policję jego wizerunku, mężczyzna sam zgłosił się na komisariat w Chorzowie. Został przesłuchany w charakterze świadka, ale śledczy nie znaleźli dowodów łączących go z zaginięciem Iwony. Zgłoszenie się mężczyzny z ręcznikiem po tylu latach to niewątpliwie ważny moment w sprawie, ale niestety nie przyniósł przełomu, na który liczono. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawił się nowy trop w sprawie. Policja opublikowała zdjęcie białego Fiata Cinquecento, który mógł mieć związek z zaginięciem Iwony. Samochód został zarejestrowany przez kamery siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku o godzinie piątej zero siedem w Gdańsku, na ulicy Pomorskiej w rejonie parku Reagana. Internauci prowadzący własne śledztwo ustalili, że podobny samochód stał później zaparkowany przez kilka lat, rdzewiejąc w okolicach parku Reagana. Ten trop nadal jest badany przez policję.
W sprawie zaginięcia Iwony rozważano również wiele innych teorii. Jedna z nich dotyczyła możliwego zaangażowania trójmiejskiego półświatka, w tym łowcy nastolatek Krystiana W., znanego jako Krystek. Inna hipoteza sugerowała, że za zaginięciem Iwony może stać osoba z rodziny, która miała powiązania z trójmiejskim gangsterem o pseudonimie Tygrys. Sprawa Iwony Wieczorek jest niezwykle złożona ze względu na mnogość wątków i potencjalnych podejrzanych. Brak ciała ofiary dodatkowo utrudnia postęp w śledztwie. Jednym z najbardziej intrygujących aspektów sprawy Iwony Wieczorek jest tak zwana zmowa milczenia wśród osób z jej otoczenia. W tej sprawie uderza fakt, że osoby z najbliższego otoczenia Iwony udzielają sprzecznych, niejasnych zeznań, często twierdząc, że nie pamiętają kluczowych szczegółów. Były inspektor Marek Dyjasz, który prowadził sprawę, jest przekonany, że Iwona znała swojego zabójcę. Jego zdaniem najprawdopodobniej spotkała kogoś znajomego w parku Reagana, a następnie została stamtąd zabrana samochodem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku sprawę przejęło tak zwane Archiwum X, działające w Małopolskim Wydziale Zamiejscowym Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Krakowie. To zespół zajmujący się trudnymi, nierozwikłanymi sprawami kryminalnymi. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastąpiła zmiana prokuratora prowadzącego sprawę, co daje nadzieję na nowe spojrzenie i potencjalny przełom. Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek pozostaje jedną z największych zagadek kryminalistycznych w Polsce. Pomimo zatrzymania Pawła P. i postawienia mu zarzutów utrudniania śledztwa, nie wiemy wciąż, co faktycznie stało się z dziewczyną. Czy Patryk ukrywa coś ważnego? Dlaczego jego zeznania są pełne sprzeczności? Co skłoniło Pawła do włamywania się do mieszkania Iwony i manipulowania dowodami? Jaka jest rola innych osób z otoczenia dziewczyny? Przed nami wciąż więcej pytań niż odpowiedzi, ale prace śledczych trwają. Pojawiają się nowe tropy, jak tajemniczy biały Fiat Cinquecento. Prokuratura i policja nie składają broni. A wszyscy mają nadzieję, że nadejdzie dzień, gdy prawda o losie Iwony Wieczorek ujrzy światło dzienne. Jeśli ktokolwiek z oglądających posiada jakiekolwiek informacje związane z tą sprawą, prosimy o kontakt pod specjalnym numerem telefonu pięćset sześć pięćset osiemdziesiąt dwa siedemset dwadzieścia dwa uruchomionym przez policję. Każda, nawet z pozoru nieistotna informacja, może okazać się kluczowa dla rozwiązania tajemnicy zaginięcia Iwony Wieczorek.
Po tylu latach wciąż wierzymy, że ta sprawa może zostać rozwiązana. Historie kryminalne znają przypadki zagadek rozwiązanych po kilkudziesięciu latach. Kluczem jest konsekwentna praca śledczych i być może jedno przełomowe zeznanie, które przerwie zmowę milczenia. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Jeśli spodobał Ci się materiał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Do usłyszenia!